Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie ze strony Niedostateczna, to jest kolejny gameplay na moim kanale. Dzisiaj sobie zagramy Gravesem, jest to patch pięć dwadzieścia cztery. Co to jest? Eee, co? Oczywiście na program będziecie mieć po prawej. Mm, gram tutaj z Blitzcrankiem. Co to jest Blitzcrank? Aha, że to dwa razy diamenty są, tak? No dobra, czyli gramy na e, diamentowego bota. Okej, niech będzie. No i tutaj mamy oczywiście to jest normal, tu mamy Z i tutaj też Z. No i co? Będziemy grać tym Gravesem. pięć dwadzieścia cztery patch. Oczywiście build będziemy robić taki, jak na ten moment wydaje mi się, że jest chyba naj, najlepszy na Gravesa. Będziemy robić ten przedmiot, Złodziej Esencji plus stick. No i buciki tam, hmm, chyba berki po-, polecą. No a później zobaczymy, jak e, będzie gra wyglądać. Jeżeli będzie ciężko, no to będzie ciężko. Eee, o, Davik. Cześć. Cześć, misiaczki. O, dobra. Nie, ej. Krz, krz, krz. A. A, tak jakby chciał, żeby wygonić ich. No, mądrze. Mądrze zrobił. Jakbyśmy się nie wycofali, oni mogliby to wziąć po prostu. Jakby Tailsa nie rzuciła tego pająka, to byśmy się wycofali, a oni by to zabrali na siedemdziesiąt procent. Tak mi się przynajmniej wydaje. Oczywiście będę zaczął z Q. Q według mnie jest no, najmocniejszą umiejętnością w sumie na Gravesie. Ult według mnie jest gorszy niż R K, niż Q o to chodzi. Według mnie dziwny jest trochę Graves, oczywiście jeżeli chodzi o runy i masterki będziecie mieć pod koniec, no ale praktycznie gram na tych, co zwykle, jeżeli chodzi o A D carry, czyli tam gram na osiemnaście dwanaście na faworze. I jeden minus jest taki, jeżeli chodzi o Gravesa, że ma te dwa strzały, ma tylko półtora ataku, a maksymalnie można mieć jeden wartość, tak jakby szybkości ataku ma jeden maksymalną wartość. No i to troszkę zapierdliwe. Ale coś za coś, za to ma obrażenia. Najgorsze jest w Gravesie w sumie to, co tak zaobserwowałem grając, że czym bliżej podejdziemy, tym więcej zadajemy obrażeń. Popatrzcie, sto dziewiętnaście, jak będę z daleka strzelał, no to wtedy zadaję mniej obrażeń, ale odrzuca. Tak, tak jakby odrzuca w sumie. Dobra. Jeżeli Blitzcrank złapie, a raczej teraz powinien złapać. Właśnie. Exhaust, flash. Okej. Nice. Jeszcze mu good job, będzie lepiej grał. Jak to ja zawsze robię. No i co? No i bijemy sobie. Według mnie teraz Graves jest silny, jest silny i będzie jak na razie. No nie ma... Znaczy, dużo pików go kontruje, ale nie jest jakiejś obrze nie do skontrowania, tak? Ogólnie jest silną postacią, jak najbardziej silną, ale jakąś O P według mnie nie jest. No, dla mnie O P to Swain, Tristan i Kalista. Te trzy piki, no w sumie na cztery jeszcze Lucian.
Te piki są naprawdę cholernie silne. No Graves też jest silny, nie jest jakimś... Nie odbiegał, tak, nie odbiegał na pewno. Ale kto jakiego A D carry woli, tak? Niektórzy wolą grać A D carry przypuśćmy pod Ezreala, że sobie spe, że mają tego spela. Jedni wolą mieć duży zasięg, a przypuśćmy Graves ma bardzo mały. Chyba czterysta pięćdziesiąt, nie jestem pewny jak... Chyba nie wiem, czy da się jeszcze sprawdzić zasięg postaci. Chyba nie. Nie mi się przynajmniej wydaje. Ale tak mi się, jak dobrze pamiętam, to ma zasięg czterysta pięćdziesiąt. Dobra, farmimy, nieważne co się tu będzie dziać. Mam nadzieję, że w jakimś, nie wiem, może stopniu wam coś pokażę nowego. Jeżeli o czymś zapomnę, no to możecie napisać w komentarzu oczywiście.
Nie rzucaj się z motyką na słońce.
Oj, nie capniesz, nie capniesz, Andrzeju. Ale to dobrze robi ten Blitzcrank. Nie pozwala podchodzić botowi tak jakby do farmy. Ja mam chyba maksymalną wartość farmy na ten moment. Tak mi się przynajmniej wydaje, ale mogę się mylić oczywiście. Jestem nieomylny. Na topie coś się dzieje, Liska z Jaxem. A, no i tego wzięli. Nie, nie mam maksymalnej wartości chyba. Nie. To z dwa albo trzy miniony nie trafiłem. Jeszcze te nowe miniony. No najlepiej Gravesem podchodzić do minionów, jeżeli chcecie na pewno sfarmić. Być jak najbliżej. Na początku jak grałem Gravesem, to nie za bardzo mi ta farma szła, ponieważ no nie mogłem wyczuć, ile może zadać ten Graves, tak. A teraz jak już gram troszeczkę tym Gravesem, no to mogę przyznać, że trzeba tym chwilę pograć, bo na początku jak nim zagrałem, mówiłem, że jest słaby, ale to mi się podoba. Bloknijmy go. No, blokowałem mu latarnię. Mogę położyć warda, to by na pewno nie... To też rzadko spotykane, ale jak się położy warda na latarni Thresha, szczególnie pink warda, nie ma prawa tak jakby tego kliknąć. Chyba że naprawili i ward jakoś przeskakuje. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Bo teraz sprowadzili, aby było to, ale ja tego nawet nie, nie zaobserwowałem. Jeżeli położymy na trasie miniona warda, to tak jakby ten ward odskakuje, tak samo z Barona czy tam Drake'a. Ward gdzieś tam odskakuje w bok. Blitzcrank chce świrować? No próbuj. Nie ma problemu. Jak widzicie, mam, trafił mi się w miarę normalny jakiś, no to znaczy normalny Blitzcrank, który gra agresywnie, o tak w ten sposób mogę powiedzieć. Niektórzy Blitzcrankiem grają tak defensywnie, że chcą tylko pod turetem się bić. Ja tego trochę, no nie kupuję tego i nie czaję. Nie rozumiem. No mój tam team coś tam świruje jak na razie. Muszę przyznać. Coś zero report Z. Dzięki. Dobra, staram się wyfarmić. Oj, sfarmiłem.
Dobra. Tak samo tu działa z turetem, jeżeli walniemy w tureta i będzie ktoś obok, jakiś bohater. A kurczę, no znowu A F K. A co chcę nagrać? To znowu A F K, bot, dwóch mid, trzech mid. Co z parodią. Dobra, da, nie damy się, co? Oj, wiem, co chciał zrobić, ale... Dobra, tutaj damy go uczyć troszkę smoka. Riven na topie, never hurt. Aha, Bugsplata dostał, dobra. No zdarza się, Bugsplat. No nie jest za, za wesoło, jak ktoś dostaje Bugsplata. Wtedy, no taki... No i nie jest wesoło, tak? Jeżeli to jeszcze na rankedzie jest, to wtedy bardzo się odbiega. Na przykład ktoś ma trzeci, a ty masz pierwszy, to ten trzeci no, ma więcej speli. No i ogólnie jest lipa. Dobra, pobijemy trochę tego. O, myślałem, że się za minionami schowam. Dobrze, nie strzelamy chociaż turet. O, mnie przycięło lekko. Dobra, trzeba uciekać. Ciasteczko. Dobra. No dobra, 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 Andrzeju, ja tu wszystko pod kontrolą. Ale mam dwa ka golda w ogóle. sześćdziesiąt dwa w siódmej. A, no jedno... Fast. Dobra, nie ma problemu, kapitanie. Cofamy się. I robimy co? Robimy kryta. Pyk, pyk. No i pyk. Wracamy. Dashem. Dashem, dashem. Golonuś. Golonuś Christo... Christenow. Zobaczmy, co oni tu wykombinują w ogóle. Według mnie ta Elisa powinna rzucić kokon. Bait podawka. No troszkę słaby. dwa na dziesięć. dwa na dziesięć. Na wsparcie myślałem, że też padnie. Wracamy wszystkim. Uchęt clear shots for cannon. Dobra. Dobra, on tam będzie ramował. No, trochę hamował, bo bije Bugsplata na awku. No, niech będzie. Pofarmimy, no co mogę zrobić innego? Chyba nic. Chyba nic. Mam pink warda oczywiście, pamiętajcie o pinkach. O, mój bot, mój support kupił. Cóż jest no z tym. O, tutaj ktoś jest na blisko. No troszkę trash. Źle to zrobiłeś, bo pokazałeś, że tu jest A D carry. Tak to prawdopodobnie tam wbił. Co tam się dzieje? Ktoś tu jest? Hmm. Pobiegnę dookoła, bo nie widziałem. Dobra, chyba nie, no nie wiem. Nie mam pojęcia. Dobra. Będzie łapał? Hop.
Uuu. O fuck. To nas porobili. Aj, nie mogłem tego zrobić lepiej. Hmm.
Co ty pogrywasz?
No i co teraz? Tam Twitch ucieknie. Nie, nadal tam jest, zobaczcie. <laughs> Nie dostałem asysty. Eee, ma, no trochę źle, mogłem szybciej. Co zrobić?
Nie
No dobra, szkoda. Nie, zostanę tutaj jeszcze chwilę. Kurde, no. Mogłem szybciej nad S daszować, ale wydawało mi się, że może mnie zabić. No oczywiście ten Twitch mógł szybciej się cofnąć. Oczywiście, ale no. Kto to robi? Kto co lubi. Dobra, cofamy się. Hmm, ten, pyk.
Zawsze coś.
Pinka, pinka mi rozwalili, dobra. Się cofamy. Co ta Riven? Eee, Jax Riven. Hmm. Okej. Niech będzie.
Co ty pogrywasz?
Hmm, Z. No dobra. Blitzcrank się czai na tego Zeta drugiego. Ach, poczaił się. No chodź, Blitzcrank.
Nie ruszam rachunku.
Dziku. Dziku, chodź. Trzeba ich rozwalić. Wcześniej nas zgnoili. Przydało się ich rozwalić. No wstyd. Nie wiem, gdzie jest Twitch, no właśnie. No, no, no. No nie. Myślałem, że go capnie. A, on spalił pewnie. C D R. Jak go capniesz, to go, to go mamy. Podskoczyłem z ulta. Inaczej tego się nie dało zrobić. No capnij kogoś. Nie, no nie mogę capnąć. No, capnąłem się. O, świetnie. pięć K L O. <laughs>
Próbujesz szczęścia?
S. No nie wiem, co mam tu zrobić. Nie mam pojęcia.
Masz jakieś pomysły?
No pokalujemy, chodźcie tutaj pomocy. Nic tu zrobić nie mogę. Oni mają teraz przewagę, nie mam ulta. Dobrze, że tam użyłem ulta w ten, żeby uciec, czy mogli paść.
Nie rzucaj.
Mi się przynajmniej wydaje. No.
Oj, chyba padasz. Albo i nie. Uuu. Uhuhu. Nie spodziewałem się w sumie. Takie dipsy. Chipsy, lipsy. Dobra, cofamy.
Nie mam czasu na gier.
Oj, ten Graves, ach, ten Graves. Garen kontra do, do, tcho. Dobra. Dobra, idziemy na tego bota, co? Idziemy na bota. Farmę mam dosyć wysoką, jak na tą minutę. Z też. Dobrze farmi. Jak na tą minutę, to czasami mam większą niż niektórzy na trzydziestym, trzydziestej minucie. Czasami się tak zdarza. No ale wiecie. Różnie to bywa. Różnie to bywa.
Zawsze co?
All about the man and bro. Dobra. Siema byczki. Wróciłem. Dobra, jakieś tam obrażenia z tego Q to jest nieporozumienie. Miał kryta, minus tika. No to wam pokażę, jak Graves się bawi. Na ten moment. Aha, chcesz tak zrobić, dobra. Nie, chodź tutaj. Jak kogoś grabniesz... Grab, grab. No, capnij, to ja go zabiję. Raz, dwa, trzy. Mówię ci. Andrzej. No. Ja nie kumam, pokazuję mu. Pokazuję mu, żeby grabnął w, ten, w tutaj. A on co? O kurde, co to było w ogóle? Jakiś umiejętność w bok. Ale, ale czary. Czary Mary Anaconda. Dobra, Wardzik musi polecieć. Ping ode mnie, tutaj ping od... A, rozwalili mu tego warda. Ping warda. Teraz strzelimy tego tureta dwa razy. No. Dobra. Nie no, chciałem tego robić. Ol. No to się chłop na pewno zdziwi. Na pewno się zdziwi, że jak, jak się, jak, o co tu chodzi. Bijemy, no nic nie mogę, nie wiem co wam powiedzieć ciekawego. No ten Blitzcrank próbuje kogoś tu capnąć, ale nie wychodzi mu to za bardzo. Raven. Raven? Raven, please. What are you doing?
Nie rzucaj się z motyką na...
A, nie robię tego. Nie wiem, jak ten potwór się tam nazywa. Harold. O, Harold. Niech będzie. Niech będzie i Harold.
No oni tu chyba na tym bocie mają troszkę lipę. A, on ulta odpalił, dobra. No zapnij Blitzcrank kogoś. To, to go rozwalimy, co? Mam dwa koła. W ogóle mam farmę no, dosyć wysoką. Gothic Knight. Flash piętnaście, dobra. O kuźwa. Uuu, ale faktycznie. Zły fokus z mojej strony. Blitzcrank dobrze. Jeszcze, jeszcze strzał. Fenomenalnie Blitzcrank. Dobrze. Dobrze to zrobił. Dobry flash. No w sumie diament, no to też, też wie, jak się gra w te karabiny. Ale dobrze to zrobił. Dobra, to bierz grubego. Jak nie strzy... No, co? Przecież nie. Dobra, ma. sto pięćdziesiąt sześć kart, szesnasta minuta. Ktoś ma więcej? No raczej nie. Dobra, w ogóle będę miał przeszybko, bardzo szybko ten build mój.
Nie mam czasu na
Czyli niebieski ten mam w szesnastej, to jest bardzo rzadko u mnie, jeszcze mam trzy fragi. No bardzo rzadko to się u mnie zdarza, że miał tak szybko ten przedmiot. Że normalnie mam go w dwudziestej drugiej, trzeciej minucie, tak około, plus, plus minus.
Zawsze coś.
To bije, mid bije, wszyscy biją, nawet i ja. I Blitzcrank, całkiem nieźle. Dobra, Eliska, ja ci to zabieram, co? Obrazisz się? No gin. A masz, dobra. No to co? Co tu się dzieje? Riven nic, tutaj trzy dwa. No bota bijemy. Twitcher. No, mam taki, mam przewagę takich, mam przedmiotu, przedmiotową przewagę, no. Idź mi stąd. Ja go wygonię.
No, spróbuj.
Dobra, nie dał się nabrać. Hmm. No troszkę teraz on nie ograł. Ograł! Ograł skubany. Dobra, ty tu siedź. Jak co, no co zrobimy? Ja podejdę jak najbliżej, będę bić jak najwięcej. Patrzcie. Czym bliżej, tym czterysta osiemdziesiąt, ale to kryt. Jak sami widzicie, te obrażenia są troszeczkę... Nie no, są ogólnie zbilansowane według mnie, bo nie ma kompletnie zasięgu ta postać. No czterysta pięćdziesiąt to chyba ma Ashi? Nie, nie, nie wiem, nie pamiętam, kto ma takie zasięgi. Ale mało pików, z tego co ja kojarzę. Tam się gonią, o ja pierdziu. Nie mam szans. W ogóle jestem z tej strony tam, gdzie oni... Co to jest? O, może? U. Nie, nie. Zapomniałem, że Q nie, nie przenika przez ściany, tak jakby. Dobra.
Chodzi mi o to, że nie przenika. Jak walnie, zaraz wam pokażę może, to znaczy będzie najlepiej. Patrz. Nie wiem, czasami ten Q... Ej, moment. Mam Q, przypuśćmy, tam stał ten Eko chyba to był? Po prostu bijemy w, w ten. Od razu. No tak jakby ten pocisk się rozwala, tak? Tutaj ta platforma ładna leci, a ja tutaj sobie tak świruję troszeczkę na tej środkowej alei. Dobra, wracamy.
Idzie z motyką na słońce.
Nie jestem za bardzo nafidowany w sumie. Tak mi się przynajmniej wydaje, jak na ten moment, mam czterdzieści kryta. No ten Twitch nie ma szans jeden na jeden, chyba że Thresh mu jakoś pomoże z hakiem. Tam półtora sekundy na haku, to jest chyba, jak dobrze pamiętam. To może coś tu zdziałać, ale tak, to nie wydaje mi się za bardzo, żeby mógł coś zrobić. Ja jak coś zrobi, no to szacun. Oklejka wtedy.
Nie mam czasu na gier.
I hopa, dobra, idziemy na mida. Idziemy na mida. Co się dzieje? Co się dzieje? Eko? <laughs> I tak myślał, że może miał, chyba miał ulta, nie jestem pewny, bo ten duch, nie, za, nie, za, nie skupiłem się, czy on miał tego ducha, czy nie.
Zawsze coś.
I myślę, że mu wystarczy tak jakby tych, e, no, tarczy i nie ultował. To ja. Oczywiście od tych, tak jakby od ścian, od tureta możemy też rzucać w, te, w taki sposób, jak przypuśćmy jest tutaj Thresh. Rzucamy w tureta, tylko musi stać obok tego, to wtedy od razu dostaje obrażenia podwójne, popatrzcie. Od razu dostał.
Nie mam czasu na...
Ogólnie maksymalnie attack speeda można mieć chyba jeden na Gravesie. Budowałem dwa hurrikany i mia nie miałem ich zero dziewięćdziesiąt siedem, coś takiego. Bo się nie da mieć więcej. Tu się cofnął do tyłu, więc ja tam nawet nie będę biegł. Yy, tutaj położymy. No i co, pyk. Pyk raz. I nie ma fali. Dobra, idziemy na tego bota. O, ten, Threshor. Threshor, co tam?
Zawsze coś.
No dostał. Ściągnij go teraz. Mój flash nie wystarczy. No nie mam flasha nawet. Chciałem, kliknąłem flasha, nie ma flasha tam za pięć sekund. No nieźle, Tomek. Dobra. Czyż będzie surrender? Czy jeszcze nie? No taka giereczka sympatyczna, wydaje mi się. Tym Gravesikiem. Gravesik.
No dobra, wbijemy dalej tutaj tego botlane'a. Twitch.
Sojusznik pokonany.
Twitch. Czy się cofasz? Nie. Co ty kombinujesz?
Drużyna zniszczyła wieżę.
To normalnie by tak stał tutaj obok mnie. Chyba, że będziesz walczył. O Jezu, on mnie zabije. Mm. Mam pomysł. Nie wiem, czy to wyjdzie. Nie musiałem flashować nawet. Ojku.
Przeciwnik pokonany.
No i tu się oczywiście wyzywają, ale nie ma jakichś wyzwisk takich kon- konkretnych przez Polaków. No to wydaje mi się, że mogę to wrzucić, bo jak są, to ja butów nie mam w ogóle. Nieźle, nie? dwudziesta druga minuta, ja bez butów biegam. Co? Stać mnie. Co, ja nie dam rady? No co mi buty? Teraz kupimy buty. dwudziesta druga minuta. Odpowiedni czas na buty. Dobra. Dawaj reda. Dobra, mamy już sticka, mamy niebieski ten. Już jest po grze praktycznie. Mam te dwa przedmioty na Gravesie. No to nie ma praktycznie szans, tak mi się przynajmniej wydaje na ten moment. Dobra, to, to blue spróbuję ukraść. Oj, prawie. Dobra, nie wiedzą, że, ma, że tam jest wizja. Dobra, teraz przydałby mi się coś kupić do attack speeda. To znaczy do lifesteala. <laughs> Wypnę zaraz do respa tego Plusakero. Aha, ja myślę, że to. No, no. Wow. dwa na dziesięć. dwa na dziesięć Blitzcrank. Opa. Hmm, zabrał. Idziemy na topa. Idź. No. Surprise. No. No już wiedział, że dostanie. Nie wysoluje cię chyba.
Przeciwnik pokonany.
Mhm. Chociaż? Mogę spróbować. Nie, nie dobra. Wydaje mi się, że on mnie tu gdzieś goni.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Nie? Cofnął? Wolę się tu patrzeć, bo on może tu być. Hmm.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Nie? A, bo bota puszują. Dobra. Wszystko jasne. Dobra, to weźmiemy z tego, to tego Tu dasha nie będę używał. Dasha użyję do ucieczki stąd. Dobra. Mida puszuje. Dobra. Niech puszuje. Dobra, kupimy teraz te buty. Albo lifesteal, no lifesteal, teraz już nie złożę. Tak, czerwone buty, żeby mieć jakby fage'a pod butach. Nie wracamy. Co tu się dzieje w ogóle?
Dobra, to jest taka przewaga z tego, co ja tu widzę. Relesik mi się przydał teraz. Mógłbym do rana sprzedać. Kupimy z osiemset i kupimy... Hmm. Ruined King? Nie, to kupimy. Kroplicę. Bloodthirstera. Boom. Tam w ogóle się biją, a mnie nie ma. No. Ten ult, ja, ja wiem, że ten ult taki pięć K elo. pięć K elo. Ten ult według mnie on jest ciężki do, do ogarnięcia. Ciężko nim trafić. Niektórzy mówią, że łatwo. No, według mnie jest <laughs> cholernie ciężko tym trafić. Bardzo rzadko nim ogólnie trafiam, jeżeli mam być szczerym. Wszystkie moje gry to może w połowę nie, z połowę nie trafiłem. Dobra. No, będzie skakać w przód. No, no, on w ogóle. Hmm?
Nie mam czasu.
Nie skakał. Wolę dać heala. Wolę go skillować, bo mógłby paść. A nie pozwolę, żeby mój teammate padł, bo nie użyłem sobie heala. No, chyba, żeby nie zdążył, to wtedy coś takiego mogło mieć miejsce. Ale jak mam taką akcję, to raczej nie. Blitzcrank idzie. Uuu, ale się nadział. O, trafiłem z ulta. Nieźle. Nie no, z, z, pół, z pół metra to trafia. No, capnij. Andrzeju, Andrzeju, ja, ja w ciebie wierzę. Ja w ciebie wierzę, że trafisz. Dlaczego on nie... No, strzelaj! Fuck. Było blisko. <laughs> Dostał za... No, znowu ta ściana, o czym, o co, co wcześniej mówiłem. Uuu, Korea! O, ja teraz to ja się na pewno wywalam. Nie no, nie wyorbuję cię chyba, co? Nie padłem! Nie no, nie. No, ja szczerze w to nie dowierzam, że nie padłem. Może mogło się tego nie słuchać, ale... Jak ja nie padłem, to ja nie mam pojęcia. Byłem przekonany, że się wywala. Lifesteal, lifesteal, lifesteal.
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Dobra, zrobimy to tak. Nie tak? Tak. No, brakuje mi trochę golda.
Twoja drużyna.
Wracam na mida. No i co? Mam nadzieję, że w jakimś stopniu wam, nie wiem, pokazałem, czy zobaczyliście sobie, jak gram tym A D carry, czyli Gravesem. Jeżeli jakieś błędy popełniłem, to możecie napisać. Zobaczę sobie i jeżeli da się tak jakby poprawić, to chodzi mi o grę, to postaram się, ale nie widzę tutaj żadnych moich błędów takich jakichś e, wielkich.
Raczej to były wszystkie tak jakby... No oprócz ultów, no ulta to ja zawsze, no większość razy nie trafię. Więcej razy nie trafię niż trafię, o tak. Dobra, to jest typ. Dobra. Chciałbym asystę. Aha, oczywiście flash. No nic, staram się. Oj, tankuję, nie. Shrek, motherfucker. Shrek. No i, no i co? No i to było tyle w sumie, no. Cholera, no. Pobiłem ich, co?
Drużyna zniszczyła wieżę.
No w sumie nie pobiłem, ja ich zgładziłem. Heheszki, gładzica. Dobra. No i co? To by było na tyle. Na razie. Cześć, pęk! Trzeba pokazać runy i master. No jeżeli chodzi o runy, no to gram na osiem znaków pod A D, jeden znak pod kryta, dziewięć pieczęci pod pancerz, tutaj trzy per level resisty, tutaj pięć e, glifów jeden trzydzieści cztery i tutaj jeden glif pod pancerz. Jeżeli, i esencja oczywiście pod attack speeda. Jeżeli chodzi o specjalizację, gram na takich jak to tutaj widzicie, patch pięć dwadzieścia cztery, jak widzicie tutaj w lewym górnym rogu. No i co? To było na tyle. Na razie, cześć. Bang! Pow!